Dziś chciałbym podzielić się z wami moją opinią na temat inwestycji w kapsuły Stockholm 2021. Ostatnio zrobiło się o nich dosyć głośno, ponieważ kapsuły zaczęły po prostu sobie odbijać. Jak ja na to reaguję i czy w nie zainwestuję i co o tym wszystkim sądzę, czy rzeczywiście mogą przynieść naprawdę ogromny zysk, powiemy dzisiaj krótko w tym odcinku, ale zanim to przedstawienie dla osób, które jeszcze mnie nie znają. Cześć, ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, gdzie dzielę się swoją wiedzą oraz doświadczeniem z ponad 2000 publiką na moim kanale. Więc jeżeli chcesz do nich dołączyć, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj, a codziennie będziesz dostawał jakiś wartościowy film odnośnie inwestowania na Steamie. Z tego miejsca chcę Wam jeszcze podziękować za 2000 subów, jesteście naprawdę wielcy i mam nadzieję, że lecimy z tym dalej. Ostatnio bardzo głośno zrobiło się o tym, że eventy bez tła zaczęły powoli odbijać, najbardziej odbił Stockholm, a cena kapsuł wzrosła procentowo całkiem, całkiem nieźle. Dla jasności dodam tylko, że obecnie nie posiadam żadnych kapsuł ze Sztokholmu, ale posiadam niektóre wybrane wersje holo różnych naklejek, takich jak na przykład Copenhagen Flames. Z tego względu mogę być nie do końca obiektywny, więc musicie mnie zrozumieć. Dobra, ale już przechodząc do rzeczy. Co wydarzyło się z kapsułami? Kapsuły odbiły nieco od długiego trendu spadkowego, który widzimy teraz na ekranie, który obserwowaliśmy w sumie przez parę miesięcy. Dla mnie fakt, że te kapsuły z teoretycznie innym systemem naklejek niż ich młodsze wersje, jeszcze rok temu, gdyby ktoś powiedział, że te eventy będą tak bardzo tanie, po prostu bym w to nie uwierzył. Ilość kapsuł ze Sztokholmu 2021 jest naprawdę niewielka, co sprawia, że stają się one jedną z najbardziej rzadkich kapsuł w porównaniu do tych nowych eventów. Czy to oznacza, że to dobra inwestycja? No niby tak. Jeśli czegoś jest mało na rynku, teoretycznie powinno zyskiwać to na wartości. Pozwolę sobie wtrącić tutaj słowa od sponsora dzisiejszego odcinka, jakim jest pirateswap. pirateswap to strona, na której możesz wymieniać, sprzedawać i kupować swoje skiny. Mają oni tutaj dużo itemów, które mają fajne naklejki i można sobie to fajnie, szybko wyszukać dzięki wyszukiwarce naklejek. Poza tym z moim kodem CS Inwestycja dostajesz 35% bonusu, więc naprawdę się opłaca sprawdzić Pirate Swapa. Ale to nie jest tak, że nagle z dnia na dzień ilość tych kapsuł spadła o milion sztuk i ich cena wzrosła. Od dawna wiedzieliśmy, że ich ilość jest w sumie ograniczona, a mimo to ich cena przez długi czas nie rosła praktycznie wcale, a wręcz spadała, co widzimy na wykresach. Wystarczy spojrzeć na wykres, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy przez ostatni rok była to dobra inwestycja. Odpowiedź brzmi w każdym przypadku nie. Ale dlaczego w sumie się tak dzieje? Otóż kapsuł może było mało i nadal jest ich mało, ale spójrzmy na przedmioty, które się w nich znajdują i porównajmy je do konkurencji na przykład z Paryża, gdzie naklejek jest naprawdę mnóstwo i kosztują grosze przez to, że ten event był strasznie przeinwestowany. Naklejki z tego eventu wcale nie wyglądają bardzo brzydko. Jeśli spojrzymy na inne turnieje, to czy rzeczywiście ktoś byłby skłonny zapłacić 4 razy więcej za naklejkę na przykład Navi Stockholm 2021 niż za Navi z jakiegoś innego eventu, gdzie niektóre eventy po prostu wyglądają lepiej od tego Sztokholmu? Bo ja nie rozumiem, jak zwykły konsument miałby sens wydawania dwa razy, czy tam trzy, czy nawet cztery razy więcej za naklejkę, która wygląda bardzo podobnie, tylko ma napis Sztokholm. Patrząc na to, zastanówmy się, na jakiej podstawie kapsuły miałyby wrócić do swoich dawnych wartości, skoro ich naklejki mają tak dużą, tanią konkurencję. Oczywiście istnieje grupa kolekcjonerów, pasjonatów, którzy będą chcieli oklejać swoje bronie takimi naklejkami właśnie ze Sztokholmu, nieważne ile oni będą kosztować, ale to wciąż tylko garstka i niewielki procent konsumentów. Zwykły konsument raczej nie będzie skłonny przepłacania za naklejkę, która wygląda podobnie do innej naklejki, która kosztuje znacznie, znacznie taniej. A czasem nawet te naklejki z Antwerpu, Paryża są po prostu ładniejsze niż te naklejki ze Sztokholmu w niektórych wersjach, bo w niektórych wersjach wygrywa na pewno Sztokholm. A zamienników mamy tu naprawdę sporo, bo to jest Antwerp 2022, Paryż 2023, Kopenhaga 2024 czy Szanghaj 2024, które są dostępne naprawdę jeszcze w ogromnych ilościach, szczególnie Paryż. Nawet jeśli te kapsuły oferują inny system naklejek, gdzie na przykład znajduje się efekt folii, czy naprawdę jest tam jakiś taki unikalny sticker, który będzie w stanie pociągnąć ceny kapsuł w górę? Nie twierdzę, że te kapsuły nie urosną w długim terminie. Jest to jak najbardziej możliwe, jednak nie widzę szans na to, by w ciągu najbliższych 2 lat osiągnąć wyniki tak jak w przeszłości, w czasach, gdy eventy bez tła nie były standardem, jeżeli o to chodzi. Ciężko mi uwierzyć, że na przykład kapsuły ze Sztokholmu wrócą do swojego ATH w najbliższym roku. To moja opinia, a ty co sądzisz na temat Sztokholmu i innych kapsuł? Czy według ciebie te kapsuły powrócą do swoich ATH, a może nawet je pobiją? Jaka jest twoja opinia, bo jestem z tego bardzo ciekawy i chętnie wejdę w polemikę w komentarzach. To było na tyle, ja się z wami żegnam, na razie.